Cześć, nazywam się Agata Wypiór, jestem bioenergoterapeutką i na tym kanale będę opowiadać o bioenergoterapii, naturoterapii, odpowiadać na Wasze pytania lub pytania moich pacjentów. Teraz kilka słów na temat rezultatów zabiegów bioenergoterapii. Te rezultaty mogą być różne. Od poprawienia wyników badań, o co często proszę, żeby przed udaniem się do mnie na zabieg zrobić sobie badania i później po jakimś czasie, najczęściej po 2 tygodniach od końca terapii czy od końca zabiegu, ponowić te badania. Wtedy już jest widoczny ślad, dowód na to, jak działają te zabiegi. Jest to też poprawienie komfortu snu, takiego poczucia wyższej samooceny, to jest też przyspieszenie gojenia się ran, przyspieszenie gojenia złamań. No, te rezultaty są naprawdę różne u różnych osób i oczywiście też w różnym tempie. Najprościej to można wytłumaczyć tak, że narastanie choroby, narastanie jakiegoś schorzenia trwało przez jakiś okres czasu. Więc podobnie powrót do zdrowia też trwa jakiś tam czas. Takie efekty jednego zabiegu rozwijają się do 2 tygodni. Tak to poprzez te wszystkie lata obserwowałam. Jeżeli zaciekawił Was temat, to proszę o pytania albo subskrybowanie tego kanału. Zapraszam serdecznie i pozdrawiam Was.